Kochani, i ona tyle razy tutaj przechodziłam, z drugiej strony szukałam. Zawsze szukałam z drugiej strony, a ona tutaj. Czasznica, ojejku, trzeba ukucnąć. Czasznica olbrzymia i piękna, i twarda. Patrzcie, nawet palec nie wchodzi. Zabieram ją. Ale śliczna. No ja nie będę niestety mogła jej zjeść. Ale takie popołudniowe przekąski. Tutaj są dwie kolejne. Piękne. O wow. O moje czasznice. O, jak one leciutko w ziemi siedzą. Ta jest troszeczkę bardziej miękka, ale myślę, że będzie dobra. I ta tutaj też. Wow, superancko. Rosną sobie gdzie chcą. Zaraz zobaczymy. Nie, jest dobra. Patrzcie, jaka piękna. Na masełku. Wiecie, jak smakuje? Jeżeli znajdziecie kiedykolwiek olbrzymią taką purchawicę, czyli czasznicę, zabierajcie ze sobą do domu i usmażcie na maśle, tylko z solą. Przepyszna.